Witam, LuckyAquarium z tej strony. Na szybko tylko chciałem pokazać, jak wygląda akwarium po trzech tygodniach w systemie low tech. Po przejściu z high tech do low tech z racji mojego urlopu na taki wpadłem pomysł, żeby ograniczyć światło do połowy, zostały tylko dwie świetlówki yy, tego światła dziennego, białego, bez nawożenia, bez C O dwa. Światło było ustawione na sześć godzin dziennie. No i wygląda to tak, że tragedii nie ma. Spodziewałem się dużo gorszych rezultatów. Obawiałem się jakiegoś wielkiego wysypu glonów. Glony się pojawiły tylko na szybie. I to w tych miejscach, których nie doczyściłem poprzednio. Ale taka sprawa. Alternantera bez światła niestety kiepsko. Troszkę urosła, ale kolor straciła prawie że całkowicie tam z tyłu. Niektóre pędy trochę lepiej wyszły, yy, ale, ale trochę tak się nawet i rozpuściło. Wygląda to średnio. Yy, tutaj Sagittaria. Widzę pewne braki. Jest w miejscach obgryziona, w pewnych miejscach, ale to wydaje mi się, że po prostu to jest efekt tego, że yy, nie dostawała żadnych nawozów i to, co po prostu obumarło, zostało zjedzone przez ślimaki, bo zdrowe pędy wyglądają ładnie. Nawet jakoś glon się na nich specjalnie nie pojawił. Więc te obgryzione tutaj listki winiłbym, yy, winiłbym za to właśnie brak nawozów i, i po prostu no, zostało to sprzątnięte przez ślimaki. Hmm, trochę syfu się nazbierało na mikrozorium. Troszeczkę glonów. Jakby wydaje mi się, że prawa strona yy, akwarium trochę bardziej ucierpiała niż lewa. Nie wiem czemu, nie jestem w stanie tego powiedzieć. Mm, tu po tej stronie Sagittaria wygląda podobnie. To, gdzie troszkę nawozów zabrakło, zostało po prostu zjedzone te obumarłe tkanki. Pożarły ślimaki. Yy, mech, no mech wygląda tak samo jak poprzednio, tylko no, o wiele dłuższy. Porósł znacznie, ale dalej nie wiem, co zrobić z tym nalotem na nim. Czy to jest kwestia może filtra? Nie wiem, po-, pokombinuję coś z filtrem chyba. Wymienię w nim gąbki i zobaczymy, czy to coś pomoże. Hmm. No, ryby mają się dobrze, nie widzę żadnych braków, nie znalazłem nic padniętego. Były karmione z automatu, więc tu o ryby się nawet w ogóle nie obawiałem. Yy, ślimaków jest tyle samo, co było.
Co w niektórych miejscach widzę jakieś puste skorupki, ale to prawdopodobnie jeszcze zasługa Helenek. Ludwigia. No, Ludwigia wykazuje znaczne braki w oświetleniu i w nawożeniu. Listki są małe, są zielone, ale podrosła, podrosła dosyć sporo. No to są takie pędy większe, które już dosięgały tafli wody i mocno ponad te tafle wyszły.
All around the
No ale koloru brak, są troszeczkę poskręcane. Mm, są też no, te pędy takie po, poskręcane też z powodu tego, że tu linia wody zeszła o dobre siedem osiem centymetrów, więc po prostu sporo tej wody wyparowało. Ceratopteris ma się całkiem nieźle. Mocno porósł.
Well, that's okay, Trash Pack.
No ale też braki nawożenia jednak w tym widać, więc no co, przystępujemy do działania. Będziemy to teraz próbować po-, przywrócić do stanu poprzedniego, no, docelowo lepszego. Bardzo ładnie wygląda kryptokoryna. Wciąż te liście, które są zaglonione, one zawsze były zaglonione, to są bardzo stare glony. To według mnie nawet jest taka pozostałość po, yy, po wyleciała mi teraz nazwa z głowy. Po tych takich czarnych, brzydkich glonach, po krasnorostach właśnie, to jest to słowo. I no i tyle. Będziemy działać, walczyć. Gaz wróci do łask. Już teraz z gaśnicy. Także no zobaczymy. Sagitarię na pewno mocno przytnę, bo rozsadzam, wyrzucę te brzydsze. I za jakieś kilka tygodni zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt. Nad alternatorą się jeszcze zastanowię, czy przypadkiem jej się całkowicie nie pozbyć, ale jak tam patrzę głębiej, to chyba nie jest aż tak tragicznie. Coś się z tego może uda ugrać. Także do zobaczenia za kilka tygodni. Pozdrawiam.